Pani Marszałek, Wysoka Izbo, ja chciałem tylko zadać pytanie tym, co mówią o nakładach na naukę. Ile pieniędzy kosztowało stworzenie przez Mikołaja Kopernika dzieła De Revolutionibus Orbium Coelestium? A ktoś powie, że to jest dawno i nieprawda, to ile państwo niemieckie kosztowało napisanie przez Alberta Einsteina swojej teorii względności? A jeszcze na zakończenie przeczytam tylko fraszkę Norwida, która brzmi: z ogromnej sali wyniesiono śmiecie i kurz otarto z krzeseł, weszli męże i siedli szmerem jak z pochwy oręże i oznajmili cóż, że są w komplecie. I siedzą, siedzą, aż tam gdzieś na świecie wariat wynajdzie parę, a artysta podrzędny promień słoneczny utrwali, a nieuczony jakiś tam dentysta od trzech boleści człowieka ocali, a akademie milczą, lecz w komplecie. Będziemy mieli trzy akademie, omne trinum perfectum, rozumiem. Będą mogły sobie dyskutować.
Dziękuję bardzo, panie pośle.
Dziękuję za uwagę.
Pani.